No ile ty tych refili kurwa masz jebana?
No co debilu, jak to jest sparring kurwa, to się rzuca. O, super.
Bania upadła. Debil.
A, ależ tutaj. Ile zajebał śnieżek ten nie ma ci <laughs> zaklipuje to.
Mam. Ale przeżyjesz.
Ty masz to pióro?
Ale ja nie mam tego.
O kurwa, poleciał.
Daj gotek.
No, aktualnie.
Uuu.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Przejebie.
Stary pita!
Zacza! Zostawiłeś ten...
Zjadł.
Ojej, oj.
Co tu się dzieje? Czy zacza? Niestety.
GG.
GG. O nie. Myślałem, że bęben.
Bartek przegra niestety.
A ten syrop to wie? Jaki limit?
Jesteś z przodu. Dobrze, dobrze.
Dawaj, dawaj!
Brawo.
No! Dawaj Lotos. Ładnie, ładnie.
Dobrze, dobrze, odrobiłeś.
A, no to już jest GG.
Brawo, brawo.
Lotos chyba sobie przegrał walkę.
Nie. Nie, jaki Steve.
Tak.
Ulala.
Ujejaj.
Co tu odpierdala? Dawaj, dawaj, kurwę, dawaj, pojrze, Na pół zjadł.
Garda, stary. To padnie? Czyżby? GG.
Ulala.
Kurwa.
Myślę, że Goliat może walczyć o...
O pas mistrza. No, nice, stary.
Nie no, jeszcze
Kurwa, na sześciu, chłopie.
GG.
Zero.
Tylko tego refa mógł mi dać hity mu.
Mu dać jeszcze, no.
Ale... Ale się ten...
Nie, Goliat wygra chyba, no.
Easy, kurwa, garym, garym, widzowie, garym.
Dobra.
Zbanujcie mnie, mam.
No nie, no chyba przegrywa trochę.
On go bić nie może. Co będzie, to będzie.
No, GG, GG, GG.
Da.
Barakuto, nie, co tu robi?
I on didosuje jak coś, uważajcie panowie.
O kurwa, nie ten
Uważajcie, Ruda matka, rudy syn, rudy kotek, rudy pies.
Panowie, ich
O, asysta, easy.
Brawo, brawo.
Ulala.
Zawodnik. GG.
Lotosu, jak nie masz co się pokazywać, jak przegrasz.
Od razu ci rangi zabieramy.
Na TS-ie.
O, no to nasz człowiek, nasz człowiek.
10.
Ile jeszcze mają refili?
Nie wiem, nie liczyłem. <laughs> Zobaczymy. Brawo, Franów.
Dobra.
Ulala.
Co za gówno.
Kto wygrywa, bo nie oglądałem?
Skacz, skacz dużo.
Ja też nie wiem w sumie.
Zobaczymy zaraz. Już to się...
Oj, chyba WhatsApp mili, kurwa.
Brawo.
No.
Dobija.
Oj, oj.
A i Goliat miał puste chyba.
Ktoś to w ogóle nagrywa?
Ja se klipuję, to będzie na kanale.
Speluna MMA. Brawo, Lotos.
Uuu.
Mistrzu!
Kart tutaj, kurwa.
No, Lotosek to jest minor
Ja już widzę, że puste były od Barakuta.
Brawo.
No.
Uuu.
Ale ja też go nie mogłem.
O, panowie. Co tu się dzieje? Czy Goliat ostatnią strefą przegrał? Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Ale
Brawo.
O,
No niestety Goliat.
Jakiś kurwa.
Ej, kto go jeszcze nie daj hackingowi go zabić, bo ty go zabijesz już.
No dobra.
Zostawcie Goliata.
GG.
Nie łap się klatki, kurwo.
Brawo, brawo. GG.
O, suką padła
Czekaj.
Panowie, będzie knockout.
Nie, wyjebie się.
Ja pierdolę.
Dobra, ja
To przegrał.
Nie. Co to się dzieje?